Dzień dobry, witam w zacnym dolnośląskim grodzie Bolesławiec. Oto monument rosyjskiego feldmarszałka Kutuzowa, który zmarł w tym mieście w roku 1813. Ten pomnik ku jego czci wzniósł król Prus Fryderyk Wilhelm III. Dziwnym kaprysem historii monument przetrwał. W Bolesławcu atrakcji jest naprawdę mnóstwo i dzisiaj, jak u Hitchcocka, napięcie będzie tylko rosło. Bolesławiec to miasto o naprawdę niezwykle długiej historii. Do 1945 roku historyczne centrum było ściśle otoczone średniowiecznymi murami obronnymi. Jak wiele tutejszych miejsc i to w roku 1945 po wkroczeniu Armii Czerwonej znacznie ucierpiało. Ale mimo zniszczeń i szkód nieodwracalnych widać wyraźnie. To jest wspaniały historyczny Śląsk. Wznieśliśmy się nieco w powietrze, by mogli Państwo zobaczyć miasto z nieco innej perspektywy. Zwłaszcza zależało mi na zobaczeniu wiaduktu kolejowego z roku 1846. To prawdziwy cud inżynierii kolejowej. Bolesławiec nie ma swojej kuchni, ponieważ zupełnie inni ludzie mieszkają tu dziś niż przed wojną. To sytuacja niby trudna, ale i łatwa, ponieważ można zrobić to, na co właśnie się ma ochotę. Zatem ja, proszę Państwa, wszedłem do sklepu i pierwsze dwie rzeczy, które zobaczyłem, to mianowicie tuszki z królika, które tutaj na stole spoczywają, a obok zobaczyłem wspaniałą, młodą marchewkę. Więc postanowiłem zrobić właśnie dla Państwa coś na bazie tych dwóch rzeczy. Zanim zacznę robić królika, tę marchewkę od razu włożę do garnka i będę ją gotował na parze. Ona jest młodziutka, wspaniała, pachnąca, słodka, więc tylko ją wyszorowałem, nie trzeba jej obierać w ogóle i tutaj na parze będzie się gotować. A teraz królik. On będzie smażony na patelni, ale najpierw muszę jego tuszki Potraktować solą oraz świeżo zmielonym białym pieprzem. Biały pieprz się będzie idealnie w całości komponował i już rozgrzewam na patelni oliwę. Bardzo niewiele oliwy. Oliwa ma temperaturę jak należy, więc teraz odbędzie się naprawdę krótkie smażenie. Chodzi o to, żeby na jak największym ogniu bardzo szybciutko z obu stron te kawałki królika się zrumieniły. Tutaj kiedyś były Niemcy. Niemcy są w tej chwili bardzo blisko stąd, a królik nazywa się po niemiecku Kaninchen, która to nazwa bardzo mi się podoba. Zatem będzie to właśnie Kaninchen w sosie musztardowym, ale sos będziemy robić na końcu. Teraz to musi się tutaj naprawdę błyskawicznie i mocno obsmażyć. Do obsmażonego mięsa wlewał teraz będę białe wino, białe wytrawne wino i na razie to powinno się dusić pod przykryciem, ale dodaję do tego jeden bardzo ważny składnik. To jest świeży estragon. Więc teraz świeże listki estragonu, proszę spojrzeć, wino się nieco zapaliło, nie wiem, czy Państwo to widzą. Teraz musimy to niechcący flambirowania proces powstały zagasić. Już jest spokój. Teraz estragon. Kilkanaście listków estragonu, zaraz to przykryję i około 15, góra 20 minut to się będzie dusić. Królik naprawdę nie wymaga długiego gotowania czy też duszenia. To mięso już właściwie zmiękło, ale na patelni jeszcze nieco wina zostało, więc teraz bez pokrywki trzeba na jak najmocniejszym ogniu odparować po prostu całe wino. Gdy wino zniknie, będę dalej robił, co do mnie należy. Proszę Państwa, nie ma wina. Ostatni moment, żeby zacząć robić do końca sos. Mięso jest naprawdę mięciutkie. Na chwilę je z patelni zdejmuję. O, sobie tutaj na pokrywce poczeka na swoją kolej. A ja muszę teraz wlać tutaj słodką śmietankę, najlepiej kremówkę, dlatego też prosiłem, by tej oliwy na początku nie było na patelni zbyt dużo. Tutaj mamy samą esencję smaku. Ta cała dobroć podczas duszenia w minimalnej, ale za to bardzo skoncentrowanej ilości na patelni została. I teraz wlewam tę śmietankę, mieszam, by się nie zważyła i za chwilę postawię ją z powrotem na ogniu. O, właśnie tak.
Teraz mamy już bardzo proste rzeczy, mianowicie musztarda diżońska, którą dodaję na końcu, ponieważ ona w trakcie długotrwałego procesu gotowania straciłaby swój smak. Mniej więcej łyżka musztardy. Teraz wszystko mieszam. O tak, dodam tutaj jeszcze troszeczkę świeżych znowu listków estragonu. I proszę Państwa, teraz już tylko należy z powrotem włożyć w to królika i całość przygrzać. Za chwilę będzie gotowe. Danie gotowe i najpierw sos, by zgodnie z zaleceniami nowoczesnej kuchni rzeczy gotowane były ułożone na sosie, a nie w sosie pływały. Da się to zrobić nawet dysponując tak skromnymi środkami jak ja w terenie, wyposażony w jedną patelnię i jeden garnek. Ten sos bardzo ładnie zgęstniał, widać tutaj fragmenty bardzo przyjemnie pachnącego estragonu i proszę spojrzeć, dzięki temu, że ułożę królika na tym, widać, jak ładnie jest przyrumieniony. Jeszcze marchewka, czyli niezwykle przyjemne tło smakowo-kolorystyczne. Proszę Państwa, królik w sosie musztardowym z Bolesławca. Dlaczego nie? Czym złoto było dla Klondike, tym glina jest dla Bolesławca. To właśnie dzięki jej złożom oraz talentom i pracowitości ludzi powstaje tu jedna z najsłynniejszych ceramik w Europie. W tym miejscu widzimy różne rodzaje gliny mieszane, które stworzą masę. A oto powstała z gliny masa plastyczna, niezwykle łatwa do formowania. Nadają się jej tutaj mnóstwo przeróżnych postaci. Z tego kawałka masy za chwilę powstanie talerz śniadaniowy. Najważniejsze są zdobienia, to właśnie bowiem im tutejsza ceramika zawdzięcza swą sławę. Miejsce nazywa się manufaktura, jest to nazwa ze wszechmiar oddająca istotę rzeczy, ponieważ wszystko łącznie ze zdobieniami właśnie wykonywane jest ręcznie. Zajmują się tym głównie panie, ponieważ panie po prostu są znacznie wprawniejsze w tak subtelnych i delikatnych pracach. Proszę spojrzeć, naczynie po naczynku, albo pędzlem, albo czymś takim. Co to jest? Ten Stempelek, albo ręczny stempelek.
Stempelek.
Drodzy Państwo, manufaktura, bo manus to ręka po łacinie.
Wszyscy, którzy choć trochę interesują się historią garncarstwa, winni wziąć teraz głęboki oddech, bo oto stoję we wnętrzu pieca Hoffmana, niezwykłego pieca garncarskiego pochodzącego mniej więcej z 1820 roku. W tych otworach w ścianie po drugiej stronie pali się węglem, tak jak w parowej lokomotywie. Ciepło szczelnie i całkowicie wypełnia komorę, korzystając m.in. z otworów wentylacyjnych, które umieszczone są w podłodze. Tutaj robi się ceramikę tak samo jak przez blisko 200 lat. Firma Garncarstwo Błotny specjalizuje się w wyrobie brązowej, tradycyjnej ceramiki. Ja specjalizuję się w gotowaniu i choć piecyk mam zdecydowanie mniejszy niż ten wspaniały piec Hoffmana, to jednak postaram się zrobić coś równie wartościowego. Zacząć muszę od natychmiastowego uruchomienia tego gazowego grilla, ponieważ na jego ruszcie jak najszybciej muszą upiec się bakłażany. Ich skórka winna być przypalona, a środek niezwykle mięciutki. Tutaj mam cielęcinę oraz surowy wędzony boczek i korzystając z tego, że bakłażany na ruszcie spoczywają, to też będzie na ruszcie pieczone, ale później. Wcześniej mięso nieco zamarynuję. Najpierw nadając mu odpowiedni kształt. Nie będą to klasyczne szaszłyki, które są po prostu w cienkie paski zwykle u nas krojone, lecz wykroję takie oto kostki i za chwilę będę je marynował. Marynata niezwykle prosta. To będzie sok z cytryny, który już tutaj dodam. Oczywiście tego boczku nie marynuję, on będzie potem wpleciony pomiędzy te szaszłyki. O właśnie, świeży sok z cytryny, nieco oliwy, najlepiej z pierwszego tłoczenia i trochę listków oregano. Mam piękne, świeże, bolesławieckie oregano. I to powinno, no, góra pół godziny sobie właśnie w ten sposób poleżeć. Oczywiście dobrze jest całość wymieszać. Teraz sos, który będzie wariacją na temat greckiego tzatziki, czy też tureckiego dzadzik. Tutaj mam bardzo dużo młodego, drobno posiekanego czosnku. Dodam go mniej więcej połowę, reszta będzie mi potrzebna do bakłażanów. Tu mam naturalny jogurt, oczywiście bez cukru, prawdziwy jogurt na bałkańską modłę zrobiony. Już coraz powszechniej takowy u nas można dostać. Przełożę go dość sporo, trochę sobie jednak do bakłażanów również zostawiając. O. No i tak jak w klasycznym greckim tzatziki, teraz zetrę ogórek.
W tym znajdzie się jeszcze sok z cytryny. Tyle wystarczy, ewentualnie będę na końcu wszystko doprawiał. Oliwa, sól oczywiście, ale również mięta. Świeże listki posiekanej pieprzowej albo mięty, posiekanej albo też podartej dłońmi. Za chwilę to będę wymieszał i doprawiał do smaku. Ten sos jest gotowy, a ten drugi gotów zaraz będzie. Przepięknie upieczone bakłażany. One winny być jednak pod pokrywką. One się pieką, ale również winny się jakby dusić. Proszę zrobić właśnie dokładnie tak samo. Teraz przełożyć je trzeba na deskę. One są w środku naprawdę mięciuteńkie i przecinamy je o, tak właśnie na pół. Piękne pire już mamy w środku, dlatego one tak długo muszą spoczywać w gorącu, żeby to wszystko w środku zamieniło się w pyszne pire. Trzeba od razu to skropić sokiem z cytryny, ponieważ one mają tendencję do ciemnienia. I za chwilę będę bardzo pieczołowicie wybierał je łyżką, pozbywając się skórki. Najpierw na deskę, bo one jeszcze winny być przesiekane, a potem będę łączył je z pozostałymi składnikami. O wszystkim po kolei opowiem. Zastanawiają się Państwo, dlaczego taka potrawa o bałkańskich korzeniach właśnie tutaj. Ano, drodzy Państwo, w Bolesławcu w zasadzie wszyscy to są albo repatrianci, albo potomkowie repatriantów z różnych miejsc, między innymi z polskich wiosek w Bośni. Zatem tutaj kuchnia jest najbardziej bałkańska w całej Polsce. Więc ukłon w stronę mieszkańców Bolesławca. O, to na deskę. I teraz należy właśnie w ten sposób je przesiekać. Zatem mamy na desce idealną bakłażanową pulpę. W dodatku bakłażany w ten sposób potraktowane tracą swoją goryczkę, którą czasami mają. No i teraz to wędruje do drugiej miski, w której jest reszta jogurtu. Za chwilę będę szlifował ten sos ostatecznie. Na razie pulpa i trzeba wszystko bardzo dokładnie z jogurtem przemieszać. To już jest pycha, choć tak naprawdę poza jogurtem i bakłażanami nic więcej tu nie ma. A będzie niewiele więcej, mianowicie czosnek.
Jak jest to młody czosnek, to może go być sporo. Sok z cytryny, jeszcze sok z cytryny, oliwa i sól. I to wszystko. I w ten sposób sos pokrewny bułgarskiemu kiupału, choć nie do końca taki sam. Bardzo przyjemny bałkański sos właśnie powstał. No i skomponowałem coś w rodzaju szaszłyków. Teraz dopiero trzeba to wszystko potraktować solą oraz pieprzem. Pamiętacie Państwo, sól wyciąga wodę, zatem marynowanie z solą w zasadzie mija się z celem, zwłaszcza tak delikatnego mięsa jak cielęcina. Z dwóch stron nieco jeszcze świeżo zmielonego pieprzu. No i teraz, tak jak zawsze, to jest nasmarowane oliwą, zatem nie trzeba smarować kratek rusztu oliwą. Kładę to i będzie się piekło. Mym skromnym zdaniem szaszłyki wyglądają nie najgorzej. Ważna uwaga, jeśli używają Państwo drewnianych szpadek do pieczenia na ruszcie, należy je wcześniej namoczyć w wodzie. Ja tego nie zrobiłem i końcówki mi się przypaliły. To jest bardzo ważne. Po namoczeniu kilkunastominutowym drewno się nie spali. Mogę już je wykładać na talerz, ponieważ one niczego więcej nie potrzebują, niczego poza towarzystwem tych dwóch rzeczy, które wcześniej sprokurowałem. Proszę Państwa, a więc najpierw ten miętowo-jogurtowo-czosnkowy sos, który nakładam obok. Teraz bakłażany. Nie powiedziałem o tym wcześniej. To się po polsku nazywa kawior z bakłażanów. Kiedyś w naszym kraju jadano bakłażany bardzo powszechnie, zwłaszcza w Rzeczpospolitej wielu narodów. One na ukraińskich czarnoziemach jak najbardziej rosną. No w tej chwili to już z tym nie ma żadnego w ogóle problemu. Nie można zapomnieć o cząstce cytryny, gdyby ktoś chciał jeszcze rzecz całą sobie dokwasić, no i o gałązce świeżego oregano. Drodzy Państwo, tak to wygląda. Z Bolesławca, dlaczego nie?
Miejsce, w którym teraz jestem, nazywa się Piwnica Paryska, zatem grzechem byłoby niezrobienie tutaj prawdziwej paryskiej zupy cebulowej. Już zatem do dzieła. Dość mocny ogień, choć ten ciut za duży. I od razu musi się w garnku znaleźć sporo najlepszej jakości masła. Do tego dodam odrobinę oliwy i czekam, aż wszystko osiągnie właściwą temperaturę. Do środka wrzuciłem całą górę cebuli, pokrojono ją po prostu tak, od pół plasterki. I to teraz powinno się smażyć, a w zasadzie dusić. To musi być proces kontrolowany. Trzeba to bardzo często mieszać. To nie ma prawa się przypalić, a winno ściemnieć. Dla złamania smaku dodam tutaj jeszcze nieco czosnku, powiedzmy 4 ząbki, góra 5 młodego czosnku, 2-3 czosnku starego. I na razie nie mamy nic więcej do roboty. Cały czas kontrolujemy, co się dzieje i tę warstwę, która spoczywa na dnie garnka, co jakiś czas przekładamy na górę. To są, drodzy Państwo, les clous de girofle, ale się nieźle wymądrzam, czyli goździki po prostu. Należy zrobić tak. Jakieś pancerne te goździki. I jeszcze potraktować to nożem. Mamy w ten sposób goździkowy proszek, dwa powędrują do środka i nieco gałki muszkatołowej. Muszę to przemieszać. O tym nie wolno zapominać. Jeśli ona złapie, przywrze do dna garnka, zbrązowieje i całość stanie się gorzka w smaku. Zatem świeżo starta gałka muszkatołowa. O, właśnie tak.
I teraz nieco białego, wytrawnego wina. Niedużo. Ono za chwilę wyparuje i kiedy wyparuje, będę mógł dolewać kolejny płyn. W tym dzbanku mam bulion, mocny wołowy bulion. Taki w tym wypadku jest najlepszy. I to się teraz powinno gotować góra 25 minut. Paryską cebulową koniecznie trzeba zapiec. Ona już się nadaje do tego. Muszą być więc to miseczki żaroodporne, najlepiej z Bolesławca. I nalewamy słuszną porcję po to, żeby grzanka była widoczna na powierzchni. Dlatego też to nie powinien być płaski talerz. Ale grzankę robimy mianowicie tak. Bierzemy kromkę bagietki, zwanej inaczej bułką paryską, i teraz bardzo delikatnie smarujemy ją po wierzchu pastą pomidorową, nie przecierem. Ten byłby zbyt intensywny w smaku. Nam nie chodzi o to, by z tego powstała pomidorowa. To ma być taki jedynie malutki, kwaśny akcencik w tej naprawdę dość słodkiej i aromatycznej zupie. Grzanka zatem na wierzch i teraz ser. Na serze nie oszczędzajmy. Albo ementaler prawdziwy, albo gruyère. Tertium non datur. Zatem po wierzchu ser i to wszystko teraz musi znaleźć się w piekarniku na 10 minut. Oto gotowa zupa cebulowa po parysku, a oto gospodarz miejsca Bogdan Nowak. Witam cię serdecznie.
Witam Cię, Robercie. Ja swojej zupy nie skonsumuję, bo jej nie ma tak naprawdę. Niemniej jednak jestem pełen podziwu receptą, którą tutaj zastosowałeś, bo na pewno będzie lepsza od naszej, którą do tej pory gotowaliśmy.
No tego wcale nie jestem pewien, bo muszę Państwu powiedzieć, że Bogdan ma bardzo mocne paryskie korzenie. Przez lata byłeś mimem u Marcela Marceau.
Tak. No tak można powiedzieć, że 22 lata pobytu w Paryżu, moje obywatelstwo też, dziecko, które się tam urodziło i około 16 lat współpracy z największym mimem Marcelem Marceau.
Bogdan urodził się w Bolesławcu i tutaj znowu jesteś. Z tego co wiem, założyliście stowarzyszenie, które zwie się Via Sudetica. O co w tym wszystkim chodzi?
Samo stowarzyszenie to jest stowarzyszenie podmiotów gospodarczych, hotelarzy, gastronomów, artystów też, którzy po prostu chcieliby w jakiś sposób wypromować nasz region, pokazać go od takiej niekonwencjonalnej strony.
A teraz każdy do swojej zupy. Do widzenia Państwu. Zapraszamy na Dolny Śląsk.
Zapraszamy też do Bolesławca.